Jezu Chryste.
I wyjdź ze mną, wyjdź.
Wyjść z tobą? Po co?
Tak.
Nie no, ja zostaję w aucie.
Chodź.
Jezu Chryste, co ty? Blokujemy ruch. Co ty chcesz? Blokujemy ruch. Ja p***le. Serio?
Obrotek, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiedz. Wyjebało szyby z okien, to niegrzeczna impra.
O co im chodzi?
Co?
Czemu ten basen nadal tutaj jest?
Nie mam pojęcia, Marek.
Ty, a nie sądzisz, że on trochę tutaj w tej okolicy brzydko wygląda? I nie powinno go tutaj być?
Brzydko wygląda, to znaczy?
O kurde, leje się.
W ogóle czemu tu butelka leży w tym basenie?
Hmm?
Butelkę, jakieś wiadro.
No wiesz, takie jest polskie społeczeństwo. Nie wiem, na przykład ty tutaj przychodzisz, albo kto tam jeszcze jest u nas, szofer przychodzi, pije się alkohol i później te butelki zostają.
W sensie?
Ale wróćmy do samego początku. Widzisz ten świat cały?
No zakwitło, no widzę, wiosna jest.
Widzisz, jak pięknie. Tam gdzieś, niedaleko nas, ktoś sobie pali e-papierosa.
No czy ja wiem, czy jeszcze pięknie? Jeszcze nie jest pięknie. Jakie papierosa, o co ci chodzi?
Zastanawiam się, czemu ja jeszcze nie palę. Chciałbym zostać VAPERem.
VAPERem? Weź podtrzymaj kamerę na chwilę.
Tak.
Muszę fajkę zapalić.
Dobra, to wyłóżmy laskę na kamerzystę i opowiem wam o tym, co dzisiaj się stanie. Dzisiaj zostanę prawdziwym, profesjonalnym VAPERem. Pojedziemy do sklepu kupić e-papierosy dla mnie i później wybiorę sobie jednego najlepszego e-papierosa i zostanę prawdziwym, profesjonalnym VAPERem. A kamerzysta będzie się na mnie patrzył i będzie się ślinił, jak będę palił.
Marek, daj, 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 puść, puść tą kamerę. Puść już tą kamerę, Jezu.
Nie, nie dam ci moich e-fajek, słyszysz? Kupię sobie zajebiste e-fajeczki.
Kurde, zobacz, zobacz co ja mam.
Co ty porównujesz?
Prawdziwy papier...
Ta gówno, a nie papieros.
O nie!
Złamałem? No i dobrze ci.
Złamałeś.
E, czyli dzisiaj jedziemy po papierosy i kamerzysta będzie mógł tylko ślinić się na ich widok, bo nie da mu po prostu.
Kurde, no. A ja chcę fajki normalne, kup mi normalne fajki.
E-papierosy to jest dosyć e, drogi wydatek, jak na kamerzystę na przykład, ponieważ e-fajka kosztuje około pięćset stów. Także zapraszam do oglądania.
Tanizna, Marek. Co ty myślisz, że ja już nie zarabiam?
Zarabiasz?
No, <laughs> dużo.
Ile? Okej, super.
Jesteśmy na miejscu, Marku, ale...
Już?
Tak, tylko się zastanawiam, po co ci e-pet? Przecież to nawet nie jest popularne, już nawet gimbusy tego nie palą.
E, Gimbusów już nie mam, zacznijmy od tego. Teraz licealiści to palą. Palą, no to, to ja też będę. W końcu jestem młodym dzieciakiem, mam szesnaście lat, nie osiemnaście, szesnaście lat mam.
A po co oni to palą?
Dlatego stwierdziłem, że trzeba iść za trendem w pewnym stopniu.
Ale, ty, ale jak za trendem? Posłuchaj, to po pierwsze było modne dwa lata temu.
Ale to ja wyznaczam trendy, bo jestem youtuberem po prostu.
Ale, ale,
Mam milion wyświetleń pod każdym filmem i to ja narzucam, co, co ludzie myślą.
ale, ale słuchaj mnie, podobnież to palą tylko biedni ludzie, bo nie stać ich na fajki.
Dobra, to ja kupię te droższe fajki. Biedni ludzie też się ubierają, a bogaci ludzie się ubierają w drogie rzeczy, czego ty nie rozumiesz. Dobra, pomińmy temat, bo ty jeszcze nie jesteś e, tak mądry jak ja.
Ja nie wiem.
I nigdy nie będziesz. Idziemy. Aaaa, już nie mogę się doczekać. Gdzie ty do cholery mnie zaprowadziłeś? Chciałem fajkę, a nie.
No to kupisz tutaj fajkę, no a co ty myślałeś, że gdzie się kupuje fajki? Co, w prestiżowych sklepach?
Ale to, to czemu na jakimś targowisku?
No a gdzie?
A co to w ogóle jest?
Stanik.
No właśnie.
No.
Po co to tutaj jest?
No ktoś może sobie kupi, chce.
Przecież to jest najgorsze gówno. Ech, śmierdzi.
Jakie najgorsze, nawet całkiem niezłe.
Śmierdzi ludźmi, śmierdzi biedą. I biednymi ludźmi.
To po co tu przyszliśmy? Chcesz tą fajkę czy nie?
No chcę, ale nie ma innych sklepów?
No nie wiem, no trudno, no mówię ci, że to jest...
Dobra, ciągnij pałę, prowadź, prowadź, prowadź. Pójdę, no.
Może buty chcesz?
Nie, pójdę tam po prostu, tylko prowadź.
Dobra. Mm, czujesz ten zapach chińszczyzny?
Czuję zapach gówna. Tak, mi się niedobrze robi. Się zażygam zaraz.
I co masz?
Zobacz, widzisz to?
No co to jest?
E, papieros.
Wszak to jest jakiś dzyndzelek mały.
Wiesz, w jakiej dobrej cenie był? osiemdziesiąt złotych. Ja myślałem, że one serio są droższe, ale okazuje się, że osiemdziesiąt złotych takie coś kosztuje. Dobra, idziemy do samochodu, całą furę zadymię.
Tym czymś? Wszak to jest jakiś dzyndzelek malutki.
Na co? Mówił, że dużo dymu daje.
No raczej nie.
No jak to? No, zobacz.
No nie wiem, moim zdaniem to jest jakiś mały dzyndzelek.
Zajebiste jest. Co? Idziemy do samochodu, całą furę zadymię, zobaczysz.
No to dochodź, pokażesz mi.
Zajebiste. Jeszcze osiemdziesiąt złotych dałem.
Raczej w to wątpię, no ale...
Jak za darmo. Nie rozumiem cię. Co ty chcesz od tego papierosa?
No nie wiem, to jest jakiś mały dzyndzelek.
Zajebisty jest, ale no co, mówił, że daje dużą chmurę, no to wziąłem. Mówię mu, gościu, daj mi coś, co daje dużą chmurę.
No chyba cię zrobił ciula, to jest jakieś chińskie gówno.
No nie, śmiał się ze mnie, nie wiedziałem, o co mu chodzi, bo co, bo, bo nie znam się na tym, no to nie wiem, nie. To co, próbujemy?
No jak ty tym zadymisz chmurę, to ja jestem kur... nienormalny. O kurczę, <laughs> to w ogóle jakiś dym leci?
Jak widać.
No i gdzie całą furę zadymiłeś? No, pół godziny później. Ale jesteś ciota, wiedziałem. Wiedziałem, że cię zrobił w ciula.
Kurde, jak tu okno otworzyć?
Wiedziałem, że cię zrobił w ciula. Jest... Ty wyrzuciłeś to?
No ty!
Dlaczego ja?
Kazałeś mi iść do tego sklepu.
No i co?
No i za co kupiłem? Gówno!
<laughs>
Zawieź mnie do innego sklepu, do cholery.
Jak do innego sklepu?
No nie wiem, no ja chcę fajkę sobie kupić normalną. Czego ty nie rozumiesz?
Ale czemu to wyrzuciłeś przez okno?
A co miałem zrobić? Siedzieć z tym dalej? Czy iść do tego samego gościa? Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No i do tego sklepu.
Zaraz przychodzę ze fajką, którą zadymię cały samochód. Zobaczysz, zobaczysz. Jeszcze mnie popamiętasz.
<laughs> Uważaj, bo... Ale debil. No poszedł, poszedł. Uj, uj, uj. O, chyba się cofa. Po co się cofa? Po co się cofa?
Idzie ze mną?
A co, boisz się sam?
No, ty się bardziej znasz na tym, no to chodź, pomożesz mi.
Nie no, idź sam.
No dobra.
Polec. Ale debil. Tak nic nie kupi. Albo weźmie po prostu najdroższy, żeby zadymić. Dobra, umyję w międzyczasie furę, bo ten debil o nic nie dba. Dosłownie o nic. Taki syf, że to jest masakra. W tej furze. Tragedia. Jakie czarne te felgi były, ja pierdzielę. Masakra. Jak kamerzysta wyczyści autko, to zobaczcie, jak się lśni. Na bum cyk cyk. Na bum bum cyk cyk. No idealnie. To jest po prostu perfekcyjnie wyczyszczone auto. Perfekcyjnie. A gdzie ten w ogóle zgret mały? Jeszcze z tego nie wrócił? Może jednak nie wyczyściłem aż tak dobrze, jak myślałem. No dobra, trudno, już tak wydałem dwadzieścia złotych, a on mi za to nie odda. No teraz w końcu to auto jest czyste. O kurde.
A ty co, debilu zasrany?
No auto.
Co? Gdzie ty byłeś?
Auto czyściłem. No co?
Znowu masz to krzywo ustawione. Czemu odjechałeś?
No, no auto musiałem wyczyścić.
Szukałem cię. Już bym dawno był, już byśmy dawno mogli sobie zapalić. A ty co? Gdzie ty byłeś?
Zapalić to, co chcesz mi ten dać?
Nie, tobie nie, bo przeparkowałeś samochód bezsensownie. Ja znowu muszę szukać, rządzić się tym samochodem, jakby to była twoja własność.
Jezu, spokój się. Po prostu ci wyczyściłem auto.
Szofer jest lepszy, ty nie potrafisz jeździć. Co mnie to interesuje, że wyczyściłeś? Każdy mi może wyczyścić. Co ty myślisz, że jesteś jedyną osobą na świecie, która mi jej samochód wyczyści?
No pokaż, co to potrafi. Co to jest w ogóle? Co to takie wielkie?
Wiesz, ile kosztowało?
Ile?
Siedem stów.
siedemset za takie coś?
siedemset złotych. Nie wiem, czy spoilerować widzom. Ja bym chciał pojechać w jakieś ładne miejsce. Wiesz, że jest ładny widoczek za mną i zrobię sobie tam chmurę dopiero.
A co to za wymogi?
No, to jest dla mnie wielka chwila. Pierwszy raz będę VAPEREM. Także znajdź jakieś miejsce, gdzie będzie zajebisty widoczek z tyłu, panorama piękna, kwitnące roślinki. I ja na łonie natury palę swojego epeta.
Żenujące.
Słyszysz czy nie? Jedź!
Dobrze, już. Jesteśmy na miejscu.
Jesteśmy?
Jesteśmy.
Wow! Dzięki, kamerzysta.
Ale tu nie można ogólnie stać, nie?
Słuchaj.
Piękne jeziorko, czy nie?
Milion osób już pewnie do tego jeziorka srało i szczało, no ale no zajebisty klimat. Fontanna jakaś z dupy, płacona za moje podatki. Tak w życiu bywa. W każdym razie nie paliliśmy jeszcze z tego. Urządzenie jest już podlane liquidem. W zasadzie było już wcześniej, bo zalałem. Urządzenie jest gotowe do użycia. Aby go użyć, należy przez dłuższą chwilę przytrzymać ten przycisk, ten duży przycisk i wziąć do ust.
Do ust.
Do ust należy go wziąć.
Do ust.
Ale słuchaj, wiesz co jest jeszcze potrzebne?
Mhm, no.
Może ja drzwi otworzę, że jak lepiej wygląda? Chyba z otwartymi drzwiami. No powiedz mi.
No nie wiem, no bez różnicy, kurczę, to i tak nie można stać, zaraz nas są, są zawiną.
Dobra, cicho bądź. Podniosła muzyka.
Ale dziadostwo.
Co?
To tam...
Podniosła muzyka do palenia. Gotowy jesteś?
No, dawaj.
Na pewno?
Tak.
Już zaczynać?
No nie wiem, to jest tylko zwykły epet.
Dobra. Wielka chwila. Jeszcze spadł telefon. Wielka chwila. Pierwszy raz w życiu zapalę e-papierosa.
No paliłeś tego małego.
Tak, małego paliłem, ale ten jest lepszy. Przecież widać to nawet po nim. Kurde. Stresuję się trochę.
Dobra, pal.
Stresuję się trochę.
Pal, przestań.
Już.
No Jezu Chryste. Marek, nie...
Zaczynać?
No przecież to jest tylko epet.
Czekaj, w beat wejdę.
<laughs> Nawet bit kaszlesz.
To tylko papieros, Marek.
Ła, ła, ła.
Co?
Ale boli.
Co cię boli?
Oddychać nie mogłem. O kurde. Oj kurde.
Co?
Ja tego nie chcę.
Dlaczego?
Ja tego nie chcę. <clears throat> Prawie się przez to gówno udusiłem.
No ja i jaki liquid kupiłeś?
osiemnaście.
osiemnaście?
No.
No to się bierze na początek, nie wiem, szóstkę, trójkę.
Ała, ale boli. Nie, ja tego nie chcę.
To liquid zmień.
Ja tego nie chcę, sorry. Ja tego nie chcę.
Liquid zmień.
Nie chcę, nie chcę.
Mogę to wziąć?
Nie chcę. Bierz sobie, rób co, co chcesz. Wyrzuć to najlepiej. Idź to wyrzuć. W tej chwili idź wyrzuć. <coughs> To <coughs> do śmietnika.
Nie.
Do śmietnika to wyrzuć.
Nie.
<coughs> Wyrzuć.
Ja sobie wezmę.
Ała, jak boli. Dobra, to był zły pomysł.
A inny liquid kupić?
Do szpitala jedź.
Czemu do szpitala?
Bo nie wiem, co się ze mną dzieje. Boli. Strasznie.
Co cię boli?
Do na płuca.
Dobra, odpocznij chwilę, inny liquid kupimy.
Na pewno to jest zero.
Tak, zero nikotyny, Marku.
Na sto procent.
Tak, na pewno.
I co, ma być trzysta watów tutaj włączone, tak?
trzysta wat?
trzysta.
Nie no, no dwieście daj.
dwieście? Okej.
trzysta to ci płuca rozwali tak czy siak.
dwieście.
No, no to pal.
Zajebiste. Jedź.
Jak jechać? Ja zaraz nic nie będę widzieć, Marek.
Jedź!
Co ty robisz? Marek!
No jedź przed siebie, na co czekasz?
Ja się duszę.
No i co mnie to interesuje? Jedź!
O Jezu Chryste!
Zajebiste, zajebiste. <coughs> Też się <coughs> duszę, ale... <coughs> Jedziemy z tym. Powiem ci tak. Low battery.
No i co w związku z tym?
Syf zasrany, nie mogę zadymić tutaj niczego nawet. Co za gówno, czemu to nie działa? Czemu to nie działa?
No, jak masz rozładowaną baterię, to jak ma działać?
Ale mnie to nie interesuje, ja kupiłem to i nagle co? Słaba bateria? Wziąłem sobie dziesięć razy, zaciągnąłem się i nagle rozładowany? Zatrzymaj się tutaj.
Ale to się ładuje, Marek.
Zatrzymaj się!
Marek, ład... Ale po co?
Zatrzymaj się do cholery!
Jak dziewczynka krzyczy, po co? Po co?
Zatrzymaj się! Zatrzymaj się! W tej chwili zatrzymuj się!
Po co? Po co?
Zatrzymuj się!
Po co? Po co?
Zatrzymuj się!
Dobrze, dobrze, zatrzymam się.
Zatrzymaj się! Zatrzymaj się!
Zatrzymam się, zatrzymam. Tylko po co? Po co? Powiedz mi po co? No.
Stój! I wyjdź ze mną!
Jezu Chryste.
Wyjdź!
Wyjść z tobą? Po co?
Tak.
Nie no, ja zostaję w aucie.
Chodź.
Jezu Chryste, co ty? Blokujemy ruch. Co ty chcesz? Blokujemy ruch. Ja p***le. Serio?
Tak kończą zabawki, które mnie denerwują.
Czy to siedem stów kosztowało?
W dupie to mam.
Srane gówno. Co oni mi sprzedali? No co oni mi sprzedali? Pytam się. Oszukany zostałem. Do reklamacji powinienem dać. Do rzecznika praw konsumenta powinienem z tym iść, że sprzedali mi takie gówno.
Jeszcze rozładowane było.
dziesięć pociągnięć, dziesięć pociągnięć, piszą, że słaba bateria. I co? Jak ja mam się czuć teraz?
Jezu Chryste.
Chciałem być waperem.
Waperem chciałeś być.
Zostaw to gówno.
To już nie do uratowania.
Dawno tak się nie zdenerwowałem jak teraz. Masakra.
Ciężkie życie wapera, tak? Mówisz?
No oszukany zostałem, tak?
No jak oszukany? No wystarczyło podawać baterię.
Dobra, ja już nie jestem w stanie być dalej waperem. Ja stąd idę. Eee, skończ mi ten film, bo ja... Ja za bardzo się zdenerwowałem. Wiesz, że mam słabe nerwy.
Jezu Chryste, to chociaż akumulatory wezmę. Tyle do uratowania. Nie wiem, ile to jest warte. Pewnie z dwie dyszki za sztukę. No dobra, zobaczcie poprzednie filmy. I nie zapomnijcie o subskrypcji. Tak Marek zostaje waperem, kurczę. Został sobie. Myślałem, że lepiej to auto wyczyściłem, widzicie? Jakie smugi? Chyba będę musiał je ręcznie umyć. Na razie.